Pyta kochani.
Kochani, czy ta pani tego pana chce?
Tego pan chce.
Całować każe i prowadzić przed ołtarze. Czy ta pani tego pana chce?
To jest kościelna piosenka?
Nie.
Nie. To jest...
Kościelna.
Jaki mamy ogólne ratio drużyny levelowe?
To dodałem.
Zero, kurwa. <laughs> Chyba, czy nie?
Krzysiek ma jakiegoś psa.
<laughs>
Kurwa, nie jakiegoś, to jest mój stary pies.
A to jest twój stary pies, nie?
No.
No właśnie chciałem powiedzieć, że to jest... Musiałem sobie, przybliżyłem sobie zdjęcie i mi się skojarzyło.
Kto to jest Rurek GTR? <laughs>
No sorry, że osiedlowy rurek nie mogę wpisać, to nie ma tyle, kurwa, tyle miejsc!
Na drewnie może być jeden.
Fajnie, mam lagi, mam lagi, mam lagi, mam lagi.
Sam siebie uderzyli.
Nie mogą.
Jeden leży.
Kurwa.
Jeden leży, ej!
Obity jeden. Jeden dostał ten na sajdzie.
Dobra.
Ten na sajdzie.
Zabiję jednego.
Kurwa. Czemu mam takie lagi? Kurwa. Jezu.
Nie. Ale to było, Krzysiek, dobre.
Ale nie dał się skasować, ważne.
No.
Ten w pałacu?
Leży, leży.
Leży B, leży B. Patrzę pałac.
Jeden na sajdzie jest.
Gdzie jest pałac?
Nice.
Ładnie.
Tam jesteś. Nice.
Dobrze.
Ładnie! Brawo!
Nice.
Papa!
Kurwa, ale jak ja pestki zajebałem na początku.
No.
20 sekund.
No nie. Padł.
Na niego lecę, ja na niego lecę.
Ja jestem low, Krzychu. Stół albo góra. Tam.
Leży. Defuj, defuj.
Uciekaj, uciekaj, Krzysiu.
Nice. Jak wyszedł mi kur...
To już jest.
No ja pierdolę, co mi jest z internetem? No,
Ale to śmiesznie wyglądało.
A tak się wychyla tak powoli.
Masz defa.
no nie... Wyjebie coś zaraz, kurwa! No Jezu, Maria, nie mogę, nie!
Understairs.
<laughs>
Underpass leży.
Ja pierdolę, nie we.
Nie mogę! No przecież to jest niemożliwe! Kurwa, za znakiem jest mało, ma w chuj, dobrze.
Leży tego. Nie umieraj.
No nie mogę! Kurwo! Ktoś do mnie dzwoni. A ja nie odbieram. Miszor.
Nie wiem, czy nie jest ninja.
Zobacz. Halo. Nie, konektor.
Short, short.
Halo! Tak. Czekaj chwilę. Dobra.
Rurek. On się odpalił. Teraz jest kurwa, go nie zatrzymamy.
Pałac.
Pałac, pałac, pałac.
Ja, dobrze.